W porównaniu z tymi trolejbusami, które jeżdżą tutaj w Lublinie, to, to jest duża różnica. No oprócz Solarisów, bo to, to jest identyczny napęd jak w Solarisie, także to jest taki poziom komfortu i jazdy, jaki mamy w Solarisie. Co do wnętrza, to myślę, że może nawet jest troszkę bardziej komfortowe dla pasażerów.
No właśnie, jakie nowości we wnętrzu pojazdu można znaleźć?
We wnętrzu taką typową nowością jest ekran, który pokazuje całą trasę przejazdu, przystanek, na który się znajdujemy i przystanek y, następny, na który dojedziemy. Plus tam dodatkowo będą jeszcze y, inne funkcje uruchamiane, jak y, linie, na którym, do których możemy, możemy się przesiąść po prostu na danym przystanku.
Za kilka dni ogłaszamy przetarg na dostawę, na dostawę trzydziestu trolejbusów dla miasta Lublina. Przetarg ogłasza M P K i to są nasze zakupy. Jesteśmy bliski pozyskania pieniędzy z funduszu operacyjnego marszałka województwa, ale także mamy część swoich pieniędzy na pokrycie wkładu własnego. I to będzie początek rozpoczęcia wymiany pojazdów trolejbusów w Lublinie.
Czy te trolejbusy będą montowane w naszym mieście?
Takie jest założenie, że potencjalny dostawca, który wygra przetarg, będzie miał ofertę montażu tych trolejbusów w Lublinie. Jest przygotowana hala, hala czterostanowiskowa, która, która no, będzie wynajęta potencjalnemu dostawcy.